Emine Nowak miała dwadzieścia jeden lat i była najlepszą studentką prawa na Uniwersytecie Warszawskim. Adoptowana jako niemowlę przez polską rodzinę z dzielnicy Praga, dorastała w małej kamienicy przy ulicy Targowej. Jej przybrany ojciec Stanisław pracował w warsztatach samochodowych F S O, a matka Teresa sprzątała biura w centrum miasta. Mimo ciemnej skóry, która często przyciągała ciekawskie spojrzenia przechodniów, Emine czuła się Polką do szpiku kości. Mówiła perfekcyjną polszczyzną, uwielbiała rosół z kluskami i nigdy nie przepuszczała meczów reprezentacji. Jej pokój był pełen książek prawniczych i dyplomów za osiągnięcia w nauce. Tego poniedziałkowego ranka Emine spieszyła się do prestiżowej kancelarii prawnej Kowalczyk i partnerzy przy krakowskim Przedmieściu, gdzie od trzech miesięcy pracowała jako praktykantka. Szklany wieżowiec górował nad zabytkowymi kamienicami, a lobby pachniało drogimi perfumami i włoską kawą. Tomasz Kowalczyk, pięćdziesięcioletni założyciel kancelarii, był legendą warszawskiego świata biznesu. Wysoki mężczyzna o siwiejących włosach, zawsze ubrany w garnitury z najlepszych krawiców z ulicy Nowy Świat. Jego czarne B M W Serie siedem każdy rozpoznawał w centrum miasta. Budował swoją fortunę od dwudziestu pięciu lat, reprezentując największe korporacje w Polsce. Bożena z recepcji machnęła na Aminę. Panie Nowak, szef chce panią widzieć w gabinecie. Natychmiast. Serce Emine przyspieszyło. W ciągu całej praktyki Tomasz Kowalczyk rozmawiał z nią może pięć razy, zawsze bardzo oficjalnie i chłodno. Zapukała do drzwi z mosiężną tabliczką Tomasz Kowalczyk, partner zarządzający. Proszę wejść. Gabinet zapierał dech w piersiach. Ogromne okna z widokiem na Zamek Królewski, antyczne mahoniowe biurko, a ściany pokryte dyplomami z Harvardu, Oksfordu i Sorbony. Tomasz siedział za biurkiem, przeglądając grube akta. Panna Nowak, mam dla pani wyjątkowe zadanie. Jutro rano będzie pani asystować przy podpisywaniu bardzo ważnej umowy z firmą Baltic Tech Solutions. Naszym klientem jest pan Marcin Zieliński, jeden z najbogatszych przedsiębiorców w Gdańsku. Emine poczuła przypływ adrenaliny. To była jej wielka szansa na pokazanie się z dobrej strony. Dziękuję, panie Kowalczyk. Będę przygotowana. Tomasz w końcu podniósł wzrok z nad dokumentów. W jego oczach nie było ani krzty ciepła. Umowa dotyczy przejęcia małej firmy informatycznej. Wszystko musi przebiec bez zakłóceń. I panna Nowak, proszę się odpowiednio ubrać. To spotkanie z bardzo ważnymi ludźmi. Te słowa ugodziły Aminę jak policzek. Wiedziała dokładnie, co miał na myśli. Wieczorem w małym mieszkaniu na Pradze Emine stała przed lustrem, przymierzając swoją jedyną elegancką garsonkę kupiowaną w second handzie za ostatnie oszczędności. Stanisław oglądał wiadomości w telewizji, a Teresa przygotowywała kolację. Córeczko, jesteś pewna, że ten szef docenia twoją pracę?
Zapytał ojciec, nie odrywając wzroku od ekranu. Tato, to moja szansa. Może w końcu potraktuje mnie poważnie jako prawniczkę. Teresa weszła do pokoju z herbatą w szklankach. Emine, pamiętaj słowa babci Janiny, prawda zawsze wyjdzie na jaw. Bądź sobą i nie pozwól nikomu się poniżać. Następnego dnia o siódmej rano Emine stała przed wejściem do kancelarii. W dłoni trzymała aktówkę z dokumentami, a serce waliło jej jak szalone. Nie miała pojęcia, że za kilka godzin wypowie słowa, które wstrząsną całym warszawskim światem biznesu. Tomasz Kowalczyk właśnie wysiada ze swojego B M W. Gdy zobaczył Aminę, zmarszczył brwi. Spóźnia się pani, panu Nowak. Ale panie Kowalczyk, jestem punktualnie o siódmej. Punktualność to podstawa. Profesjonalizm to coś więcej. Emine zacisnęła zęby. Wiedziała, że gdyby była blondynką z Mokotowa, ten komentarz nigdy by nie padł. O ósmej trzydzieści do kancelarii wszedł Marcin Zieliński. Czterdziestoparoletni biznesmen z Gdańska wyglądał jak z okładki magazynu Forbes. Szary garnitur z Armani, złoty zegarek Rolex i aura człowieka, który przyzwyczaił się do tego, że świat kręci się wokół jego pieniędzy. Towarzyszył mu młody prawnik w okularach, Paweł Dąbrowski, jego osobisty doradca. Witam serdecznie pana Zielińskiego, powiedział Tomasz Kowalczyk, wstając zza biurka. To wielka przyjemność gościć tak szanowanego przedsiębiorcę. Marcin rozejrzał się po gabinecie z wyższością. Mam nadzieję, że przygotowaliście wszystko perfekcyjnie. Ta transakcja jest warta dwanaście milionów złotych. Nie ma miejsca na błędy. Oczywiście. Pozwoli pan, że przedstawię moją najlepszą praktyzantkę, Aminę Nowak. Będzie nam dzisiaj asystować. Marcin spojrzał na Aminę z góry na dół. Jego wzrok zatrzymał się na jej skórze dłużej niż to konieczne. Ciekawy wybór na asystentkę, mruknął pod nosem do swojego prawnika. Emine poczuła, jak policzki jej płoną, ale zachowała profesjonalny uśmiech. Bardzo mi miło poznać pana Zielińskiego. Marcin nawet nie odpowiedział. Usiadł przy konferencyjnym stole z czarnego granitu i wyciągnął grube akta. Dobrze, przejdźmy do rzeczy. Firma Technosoft to mały dostawca oprogramowania księgowego. Właściciel to pewien Krzysztof Maj, student informatyki, który zbudował aplikację w garażu. Typowy przypadek młodego naiwniaka, który nie wie, co ma w rękach. Tomasz otworzył laptopa i wyświetlił prezentację na ekranie. Zgodnie z umową, pan przejmuje firmę za osiemset tysięcy złotych. To śmieszna kwota jak na potencjał tej technologii. Emine uważnie studiowała dokumenty. Coś ją niepokoiło. Przewracała kolejne strony umowy, kiedy jej wzrok zatrzymał się na klauzuli numer dwanaście. Proszę państwa, czy mogę zadać pytanie? Przerwała dyskusję. Marcin spojrzał na nią z irytacją. Słucham?
Ta klauzula o prawach autorskich jest sformułowana bardzo dziwnie. Właściciel zachowuje prawa do oprogramowania, ale jednocześnie przekazuje je nabywcy. To sprzeczność prawna. Tomasz rzucił jej ostrzegawcze spojrzenie. Panu Nowak, to standardowa klauzula. Proszę nie komplikować. Ale Emine była zbyt skupiona na dokumencie, żeby zauważyć ostrzeżenie. Nie, to nie jest standardowe. Według polskiego prawa własności intelektualnej taka klauzula jest nieważna. A co więcej, w punkcie osiemnastym jest ukryta klauzula, która pozwala nabywcy na bezpłatne używanie wszystkich przyszłych aktualizacji bez zgody autora. Cisza w gabinecie stała się przytłaczająca. Marcin przestał przeglądać dokumenty i powoli podniósł wzrok. Co pani sugeruje? Emine czuła, że wszyscy na nią patrzą. Tomasz Kowalczyk miał twarz czerwoną jak burak. Sugeruje, że młody właściciel tej firmy nie jest naiwny, tylko został oszukany. Ta umowa to nie jest uczciwa transakcja biznesowa. Marcin wstał z krzesła. Jego głos stał się lodowato spokojny. Panu, jak było pani nazwisko? Nowak. Emine Nowak. Panu Nowak, czy pani zdaje sobie sprawę, że właśnie oskarża mnie o oszustwo? Tomasz szybko wskoczył między nich. Panie Zieliński, proszę wybaczyć. Panna Nowak to dopiero studentka, nie ma doświadczenia w dużych transakcjach. Ale Emine nie zamierzała się wycofywać. Przez ostatnie tygodnie widziała, jak traktuje ją Tomasz, słyszała szepty w biurze o czarnoskórej dziewczynie, która dostała praktykę tylko dzięki kwotom. Teraz miała szansę pokazać, że wie więcej niż myślą. Nie chodzi o doświadczenie. Chodzi o podstawową uczciwość prawniczą. Marcin usiadł z powrotem, uśmiechnął się zimno. Wie pani co, panu Nowak? Jest pani bardzo odważna. Ale w biznesie odwaga bez rozsądku to droga do katastrofy. Wyjął telefon i zadzwonił. Krzysztof? Tu Marcin Zieliński. Tak, możesz przyjechać do kancelarii. Wydaje mi się, że ktoś chce ci otworzyć oczy na prawdziwą naturę naszej umowy. Emine poczuła, jak żołądek podchodzi jej do gardła. Właśnie wpuściła się w wodę znacznie głębszą, niż myślała. Po dwudziestu minutach do kancelarii wszedł Krzysztof Maj. Dwudziestoczteroletni informatyk wyglądał jak typowy student. Wyblakłe dżinsy, koszulka z logiem Linuxa i plecak na jednym ramieniu. Jego oczy za okularami zdradzały inteligencję, ale też niepewność młodego człowieka, który pierwszy raz wchodzi do świata dużego biznesu. Dzień dobry wszystkim, powiedział nieśmiało, rozglądając się po luksusowym gabinecie. Marcin wstał z szerokim uśmiechem. Krzysztof? Dobrze, że mogłeś przyjechać. Mamy tu małą sytuację do wyjaśnienia. Tomasz Kowalczyk nerwowo poprawił krawat. Panie Maj, czy wszystko jest w porządku z umową? Może ma pan jakieś pytania?
Krzysztof usiadł na brzegu krzesła, trzymając aktówkę na kolanach. Właściwie to nie rozumiem niektórych klauzul. Próbowałem czytać, ale prawniczy język to dla mnie chińszczyzna. Ale pan Zieliński zapewnił mnie, że to standardowa umowa. Emine spojrzała na młodego programistę i poczuła ukłucie w sercu. Wiedziała dokładnie, co się dzieje. Ten chłopak był wykorzystywany tak samo jak ona. Różnica polegała na tym, że jego wykorzystanie kosztowało go fortunę. Panie Maj, czy pozwoli pan, że wyjaśnię panu kilka klauzul? Marcin szybko przerwał. To nie będzie konieczne. Mamy tutaj doświadczonych prawników. Ale Krzysztof zwrócił się bezpośrednio do Emine i... Proszę bardzo. Będę wdzięczny za każde wyjaśnienie. Emine wzięła głęboki oddech. Wiedziała, że przekracza linię, której przekraczać nie powinna. Klauzula dwunasta mówi, że przekazuje pan prawa autorskie do swojego oprogramowania, ale jednocześnie ma pan je zachować. To prawnie niemożliwe. Krzysztof zmarszczył brwi. Czyli co to oznacza? To oznacza, że w praktyce traci pan wszystkie prawa do swojego dzieła, ale w umowie wygląda to tak, jakby pan je zachował. Tomasz uderzył dłonią w stół. Panu Nowak, to wystarczy. Nie pozwolę na sabotowanie transakcji mojego klienta. Ale Emine była już za bardzo wciągnięta, żeby się zatrzymać. A klauzula osiemnasta daje nabywcy prawo do wszystkich przyszłych aktualizacji oprogramowania bez dodatkowych opłat. To znaczy, że jeśli pan będzie rozwijał aplikację przez następne dziesięć lat, pan Zieliński dostanie wszystko za darmo. Krzysztof pobladł. Moment, moment. Czy to oznacza, że jeśli dodam nowe funkcje, to automatycznie staną się własnością pana Zielińskiego? Dokładnie tak, odpowiedziała Emine. Marcin wstał z krzesła, jego twarz wykrzywiła się w złości. Dosyć tego cyrku. Panu Nowak, czy pani zdaje sobie sprawę, co pani robi? Ta transakcja została już zatwierdzona przez prawników, notariuszy i księgowych. Wszystko jest legalne. Legalne nie znaczy uczciwe, odpowiedziała Emine spokojnie. Tomasz podszedł do niej, jego głos drżał z wściekłości. Panu Nowak, jest pani zwolniona. Natychmiast. Zabierze pani swoje rzeczy i opuści budynek. Krzysztof wstał z krzesła, trzymając umowę. Chwileczkę. Jeśli ta pani ma rację, to znaczy, że próbujecie mnie oszukać? Marcin spojrzał na niego z pogardą. Nikt cię nie oszukuje, chłopcze. To jest biznes. Albo jesteś wystarczająco mądry, żeby w nim przetrwać, albo nie. Emine czuła, jak po plecach spływa jej zimny pot. Właśnie straciła pracę.
Praktykę, na którą czekała dwa lata. Szansę na karierę prawniczą. Ale patrząc na Krzysztofa, który wyglądał jak młodszy brat, którego nigdy nie miała, wiedziała, że nie może się wycofać. Panie Maj, jeśli podpisze pan tę umowę, straci pan kontrolę nad dziełem swojego życia za ułamek jego prawdziwej wartości. Tomasz chwycił Aminę za ramię. Wystarczy. Ochrona. Marcin podniósł rękę. Nie, nie. Chcę usłyszeć, co jeszcze ma do powiedzenia ta ekspertka od prawa. Jego głos ociekał sarkazmem. Emine spojrzała mu prosto w oczy. Ma pan rację. Jestem tylko praktykantką. Czarnoskórą dziewczyną z Pragi, która według pana nie powinna się wypowiadać w sprawie tak ważnej transakcji. Nikt tego nie powiedział, mruknął Tomasz. Nie musiał pan tego mówić. Ale wie pan co? Może właśnie dlatego, że nie jestem częścią waszego ekskluzywnego świata, potrafię dostrzec to, czego wy nie chcecie widzieć. Krzysztof patrzył na nią z podziwem. Co konkretnie pani sugeruje? Emine wiedziała, że następne słowa mogą zniszczyć jej przyszłość, ale były jedyną słuszną rzeczą, jaką mogła zrobić. Emine wzięła głęboki oddech i spojrzała na wszystkich obecnych w pokoju. Sugeruję, żeby pan Maj wziął te dokumenty do niezależnego prawnika i poprosił o wycenę swojej firmy przez ekspertów od technologii. Jestem przekonana, że prawdziwa wartość Technosoft to nie osiemset tysięcy, ale kilka milionów złotych. Cisza w gabinecie była przytłaczająca. Marcin powoli usiadł z powrotem, jego oczy zwęziły się niebezpiecznie. Bardzo interesująca teoria, panu Nowak. A co jeśli powiem panu Majowi, że ta wycena już została przeprowadzona przez najlepszych ekspertów w kraju? Emine poczuła, jak serce podchodzi jej do gardła, ale nie zamierzała się wycofywać. To kłamstwo. Tomasz Kowalczyk pobladł jak ściana. Panu Nowak. Oskarża pani mojego klienta o kłamstwo. Ale Marcin uniósł rękę, zatrzymując Tomasza. Uśmiechnął się chłodno. Nie, nie. Pozwólmy pan nie mówić. Jestem ciekaw, skąd ta pewność siebie. Emine sięgnęła do swojej aktówki i wyciągnęła laptop. Dlatego, że przez ostatnie trzy dni, po godzinach pracy, analizowałam podobne transakcje w branży I T. Sprawdzałam każdą firmę technologiczną, która została przejęta w Polsce w ciągu ostatnich dwóch lat. Otworzyła plik Excel z tabelami i wykresami. Aplikacja Technosoft ma pięćdziesiąt tysięcy aktywnych użytkowników, generuje miesięczny przychód sto dwadzieścia tysięcy złotych i rośnie o trzydzieści procent rocznie. Podobne firmy były sprzedawane za kwoty między trzema a ośmioma milionami. Krzysztof wstał i podszedł do komputera. Skąd pani ma te dane?
Z publicznych rejestrów, raportów branżowych i analiz giełdowych. Wszystko jest legalne i dostępne. Marcin przestał się uśmiechać. To bardzo imponujące, ale panna zapomina o jednej rzeczy. Ryzyko. Małe firmy technologiczne upadają tak szybko, jak powstają. Emine odwróciła się do niego. Ma pan rację. Ale jeśli tak bardzo się pan obawia ryzyka, dlaczego chce pan kupić tę firmę? Po raz pierwszy Marcin nie miał natychmiastowej odpowiedzi. Krzysztof patrzył na dane na ekranie, jego oczy robiły się coraz większe. Czy to prawda? Moja aplikacja jest naprawdę tyle warta? Emine skinęła głową. I to tylko na podstawie obecnych dochodów. Jeśli będzie pan rozwijał technologię, wartość może wzrosnąć dziesięciokrotnie. Tomasz desperacko próbował odzyskać kontrolę nad sytuacją. Panie Maj, proszę nie słuchać amatorskich analiz. To jest kancelaria prawna, a nie akademia ekonomiczna. Ale Krzysztof już składał dokumenty z powrotem do teczki. Myślę, że panna Nowak ma rację. Powinienem skonsultować to z kimś niezależnym. Marcin wstał gwałtownie. Krzysztof, uważaj. Ta dziewczyna ma swoje motywy. Może ktoś jej płaci za sabotowanie tej transakcji. Emine poczuła, jak krew uderza jej do głowy. Nikt mi nie płaci. Robię to, bo nie mogę patrzeć, jak wykorzystujecie człowieka, który zaufał waszej uczciwości. Tomasz zbliżył się do niej. Panią Nowak, ostatni raz ostrzegam. Niech pani przestanie utrudniać pracę dorosłych ludzi. Ale Krzysztof stanął między nimi. Przepraszam, ale chcę usłyszeć, co jeszcze ma do powiedzenia panna Nowak. Emine spojrzała na młodego programistę i po raz pierwszy od tygodni poczuła, że robi coś słusznego. Panie Maj, ma pan w rękach coś wyjątkowego. Nie sprzedawaj pan tego za ułamek wartości tylko dlatego, że ktoś wmówił panu, że nie ma pan wyboru. Jeśli jesteście ciekawi, co dalej stanie się z tą historią, zostańcie z nami. Ta walka dopiero się zaczyna, a prawda, która wyjdzie na jaw, zaskoczy wszystkich. Marcin patrzył na Aminę z mieszaniną wściekłości i dziwnego szacunku. Wiesz co, dziewczyno? Może rzeczywiście nie doceniłem cię na początku. Krzysztof schował umowę do plecaka. Panią Nowak, czy mogłaby mi pani polecić dobrego prawnika? Kogoś, kto nie będzie miał konfliktów interesów w tej sprawie? Emine uśmiechnęła się po raz pierwszy tego dnia. Znam kogoś idealnego. Moja profesorka z uniwersytetu, pani Małgorzata Wiśniewska. To najlepsza specjalistka od prawa własności intelektualnej w Warszawie.
Tomasz Kowalczyk siedział za biurkiem z twarzą czerwoną jak burak, a w jego oczach płonęła czysta wściekłość. Trzy dni później Emine siedziała w małej kawiarni Cafe Blikle na Nowym Świecie, nerwowo mieszając cappuccino. Właśnie dostała wiadomość od Krzysztofa, żeby się spotkali. Nie miała pojęcia, co się wydarzyło po ich ostatnim spotkaniu w kancelarii. Krzysztof wszedł do kawiarni z szerokim uśmiechem i aktówką pod pachą. Emine. Cieszę się, że cię widzę. Usiadł naprzeciwko niej i położył na stole grubą teczkę. Masz rację we wszystkim. Profesor Wiśniewska przeanalizowała umowę i powiedziała, że to jeden z najbardziej nieczystych kontraktów, jakie widziała w karierze. Emine poczuła ulgę. A co z wyceną firmy? Krzysztof otworzył teczkę i wyciągnął oficjalny dokument. pięć milionów czterysta tysięcy złotych. To jest prawdziwa wartość Technosoft według trzech niezależnych ekspertów. Emine aż syknęła. To prawie siedem razy więcej niż oferował Zieliński. Dokładnie. Ale to nie wszystko. Profesor Wiśniewska skontaktowała się z panem Zielińskim i zaproponowała mu uczciwą transakcję. Trzy miliony za firmę, a ja zachowuję prawa do przyszłych aktualizacji. I co odpowiedział? Krzysztof uśmiechnął się szeroko. Przyjął ofertę. Widocznie wolał zapłacić uczciwie, niż ryzykować publiczny skandal. Emine nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. To znaczy, że... Że uratowałaś mi życie. Dosłownie. Gdybym podpisał tamtą umowę, straciłbym wszystko, nad czym pracowałem przez ostatnie cztery lata. Zadzwonił telefon Emine i na wyświetlaczu pojawiło się nieznane jej numero. Halo? Panna Emine Nowak? Tu Małgorzata Wiśniewska z Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry, pani profesor. Chciałam panią osobiście poinformować, że po rozmowie z panem Majem jestem pod wielkim wrażeniem pani analizy prawnej. Czy byłaby pani zainteresowana stażem w mojej kancelarii? Emine niemal upuściła telefon. Stażem w pani kancelarii? Tak. Potrzebuję kogoś z pani umiejętnościami i, co ważniejsze, z pani charakterem. Wynagrodzenie to cztery tysiące złotych miesięcznie. To było dwa razy więcej niż zarabiała u Kowalczyka. Oczywiście. Bardzo chętnie. Doskonale. Może pani zacząć w poniedziałek? Po rozłączeniu Emine patrzyła na Krzysztofa z niedowierzaniem. Właśnie dostałam pracę u najlepszej prawniczki w mieście. Krzysztof klasnął w ręce. To fantastyczne. A ja mam dla ciebie jeszcze jedną niespodziankę.
Wyciągnął z aktówki kontrakt. Chcę, żebyś została prawną doradczynią Technosoft. pięć procent udziałów w firmie plus stała pensja. Emine wpatrywała się w dokument. Krzysztof, to zbyt dużo. To zbyt mało. Bez ciebie teraz byłbym bankrutem, a Zieliński miałby w rękach firmę wartą miliony za grosze. Wieczorem Emine wracała do domu na Pragę. W kieszeni miała dwie oferty pracy i numer telefonu do najlepszej prawniczki w Warszawie. Gdy weszła do mieszkania, Stanisław i Teresa siedzieli przy kuchennym stole. Córeczko, jak minął dzień? Zapytał ojciec. Emine usiadła między rodzicami i opowiedziała im całą historię. Gdy skończyła, Teresa objęła ją mocno. Wiedziałam, że prawda zawsze wyjdzie na jaw. Jestem z ciebie dumna. Stanisław pokiwał głową. Zawsze mówiłem, że masz w sobie coś specjalnego. Nie pozwoliłaś się zastraszyć. Emine spojrzała na swoich rodziców i po raz pierwszy od tygodni poczuła się naprawdę szczęśliwa. Udowodniła, że nie jest tylko praktykantką z Pragi. Jest prawniczką, która potrafi walczyć o sprawiedliwość. Rok później Emine stała przed lustrem w swoim nowym biurze na dwudziestym piętrze Warsaw Trade Tower. Elegancki czarny garnitur, dyplom ukończenia studiów prawniczych na ścianie i wizytówka z napisem Emine Nowak, partner zarządzający, Wiśniewska G. Nowak. Kancelaria profesor Małgorzaty rozrosła się tak bardzo, że potrzebowała równorzędnego partnera. Za oknem roztaczał się widok na całą Warszawę. Vistula lśniła w popołudniowym słońcu, a wieżowce centrum miasta sięgały nieba. Zadzwonił telefon. Kancelaria Wiśniewska i Nowak, słucham. Emine. Tu Krzysztof. Muszę ci powiedzieć wspaniałe wieści. Co się stało? Technosoft właśnie podpisał kontrakt z Microsoftem na licencjonowanie naszej technologii w całej Europie. Wartość umowy? dwadzieścia milionów dolarów. Emine usiadła ciężko na fotelu. Nie żartujesz? A czy ja kiedykolwiek żartowałem z pieniędzy? Twoje pięć procent udziałów właśnie stało się warte milion dolarów. Emine pokręciła głową z niedowierzaniem. Rok temu była bezrobotną praktykantką, a dziś była współwłaścicielką firmy technologicznej wartej fortunę. Krzysztof, to nieprawdopodobne. A wiesz, co jest najlepsze? Microsoft chce, żebym otworzył oddział w Stanach. Potrzebuję tam prawniczki specjalizującej się w prawie technologicznym. Emine uśmiechnęła się. Znam idealną kandydatkę. Następnego dnia Emine odwiedziła swoją starą dzielnicę na Pradze.
Kamienica przy Targowej wyglądała tak samo jak rok temu, ale ona czuła się jak kompletnie inna osoba. Stanisław i Teresa siedzieli w kuchni przy tradycyjnej niedzielnej kawie. Mamo, tato, mam dla was niespodziankę. Polożyła na stole klucze do nowego mieszkania na Mokotowie. To dla was. Trzypokojowe mieszkanie z widokiem na park. Teresa zaczynała płakać. Córeczko, to za dużo. Emine objęła rodziców. To za mało za wszystko, co dla mnie zrobiliście. Nauczyliście mnie, że prawda jest ważniejsza niż wygoda, a sprawiedliwość ważniejsza niż pieniądze. Stanisław wytarł oczy rękawem. Jesteśmy z ciebie bardzo dumni. Gdy Emine wychodziła z kamienicy, spotkała starszą sąsiadkę, panią Kowalską. Emine. Słyszałam, że zostałaś wielką prawniczką. Emine uśmiechnęła się. Pani Kowalska, ja nadal jestem tą samą dziewczyną z Pragi. Po prostu nauczyłam się walczyć o to, w co wierzę. I to jest koniec naszej historii. Historia o tym, że czasami jedno słowo prawdy może zmienić wszystko. Że odwaga jest ważniejsza niż pochodzenie, a sprawiedliwość nie ma koloru skóry. Jeśli ta historia was poruszyła, zostaw kciuk w górę i opowiedz w komentarzach o sytuacji, kiedy musieliście stanąć w obronie prawdy. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych inspirujących historii o ludziach, którzy zmienili swoje życie dzięki odwadze. Mamy dla was setki podobnych opowieści o zwykłych ludziach, którzy dokonali niezwykłych rzeczy. Do zobaczenia w następnym filmie.